Z wężownicą czy bez? Oto pytanie dzisiejszego odcinka. Otrzymuję wiele maili z zapytaniem od Was, czy kupować bufor ciepła z wężownicą, czy bez, jaka jest różnica, jakie są plusy i minusy. Także dzisiaj ten odcinek będzie tym zagadnieniom poświęcony. Zapraszam na film. Cześć. Przyszła pora na odcinek o tym, czy warto kupować bufor ciepła z wężownicą, czy bez. Powiem, jak to na początku wyglądało z mojej strony, to znaczy w momencie, kiedy już wiedziałem, że będę miał taką instalację bufor ciepła, wiedziałem już, jak to działa i o co chodzi w całej tej instalacji, jakie są zasady jakby działania jej. Myślałem, czy kupować bufor z wężownicami. Uwaga, bo oczywiście też mogą być wężownice dwie lub nawet trzy trafiają się w takich buforach, w zależności oczywiście od firmy. Ale jeżeli chodzi o wężownicę, jak to było? Zastanawiałem się, czy będę zakładał na przykład solary na dachu. Dalej, czy będę zakładał kominek z płaszczem wodnym. Też było takie moje tutaj zastanowienie się. Tutaj też z żoną rozmawialiśmy na ten temat. Oczywiście pierwsza wersja była od razu, że kominka z płaszczem wodnym w salonie nie, bo tu nie jest kotłownia, kotłownię masz obok i tak sobie dalej tam działaj. To oczywiście żona była już na nie. Natomiast ja sam też doświadczenie mojego taty, który zakładał kominek dopiero po 15 latach bodajże od wybudowania swojego domu, który budował w latach 90., postanowił sobie zainstalować kominek i kominek zrobił z płaszczem wodnym. Wtedy jeszcze oczywiście nikt tego nie znał, że jest bufor ciepła, natomiast już tu od kilku lat go przekonuję i no, na razie nie daje się jakby zainteresować tematem buforu ciepła, bo jak to się mówi, starszy człowiek już w tej chwili nie wierzy, że tak może być. Natomiast jeżeli ktoś z Was ma, <clears throat> przepraszam, kominek z płaszczem wodnym, to też jest ważne, czy taka wężownica ogrzeje nasz bufor ciepła, jako oczywiście tak, w takiej fazie przejściowej, to znaczy czy to jest wiosna, czy jesień, dlatego że na przykład kominek, który ma 20 kW z płaszczem wodnym, no tego litrażu tej wody w kominku też tak naprawdę dużo nie ma. Ja powiem szczerze, dzwoniłem do taty przed nagraniem tego materiału i powiedział mi, że jego kominek ma 17 litrów wody. No to powiem szczerze, no 17 litrów wody na 1000 czy na 800 litrów to też nie jest to rzecz taka, że szybko się ta woda nagrzeje. Przypomnę, że mój piec ma około 50 litrów wody w sobie.
No oczywiście, no piec a kominek to jest też inna sprawa. <clears throat> Natomiast rzecz jest taka, że jeżeli planujecie kominek swój, który już macie, podpiąć do buforu ciepła, to na pewno w formie takiej, jak to się mówi, związanej z czasowym ogrzewaniem, czyli ogrzewaniem w okresie jesienno-wiosennym, oczywiście on może spełnić taką normę, z tym, że oczywiście te obecne wkłady, które są nowe robione, to już też są przystosowane bardziej, są też i ekonomiczne, ale i też bardziej są energetyczne, to znaczy bardziej wydajne i na pewno tego litrażu już w tych kominkach współczesnych jest więcej. Część osób kiedyś robiła coś takiego, że zakładała wymiennik ciepła, jak ktoś buforu ciepła nie miał, natomiast też jest tu, wiem, kilka kanałów, między innymi bodajże pana Romana Cegielskiego, który bardzo fajnie opowiada o tym, jak podłączyć kominek do buforu ciepła. Jakbyście chcieli, możecie obejrzeć. Bardzo, bardzo ciekawy kanał na YouTubie znajdziecie. Przy okazji pozdrawiam pana Romana, bo też mieliśmy okazję tutaj wymienić się doświadczeniami. Natomiast jeżeli chodzi o typowo bufor ciepła i wężownicę, o którym dzisiaj mówimy, to właśnie jeżeli mamy ogrzewanie standardowe z pieca, to oczywiście główne podłączenia, tak jak tutaj jest za mną, bufor ciepła podpinamy do zasilania buforu i wtedy taki kominek możemy podłączyć do naszej wężownicy jako takie jakby awaryjne. Część osób podpina solary, które ma na dachu na przykład, albo też na ziemi, bo w zależności jak były zakładane. Również możemy podłączyć inne elementy do podgrzewania naszego buforu, czyli na przykład część osób też podgrzewa bufor ciepła, mając pompę ciepła, nie kasując jednocześnie takiego pieca na drewno czy na węgiel, bo kupowała taką pompę ciepła bez dotacji, w związku z tym mogła stary piec zatrzymać. To też przez wężownicę przechodzi. <clears throat> Przepraszam za kaszelek, ale chyba się przypociłem przy koszeniu trawy, także to niestety taka też pora, trochę deszczu, trochę słońca, ale wracamy do tematu. Ważna rzecz, ponieważ jeżeli mamy wężownicę, wiele osób też korzysta z takiej opcji, że po prostu rezygnuje ze zbiornika ciepłej wody użytkowej i tą jedną wężownicą tak naprawdę ogrzewa sobie ciepłą wodę z buforu i też jest taka możliwość, że zakładamy właśnie jedną wężownicę. Przy 1000 litrów to jest chyba bodajże około 5 metrów ta wężownica ma, ale też pamiętajmy, że na pewno, to od razu mówię, na pewno nie ugrzeje ona wanny <clears throat> pełnej ciepłej wody. Natomiast oczywiście jeżeli mamy prysznic i takie bieżące sprawy związane tutaj, czy łazienka, kuchnia, zmywanie, inne sprawy bieżące, to taka opcja też nam da radę. Niemniej jednak przy buforze ciepła jednak polecam zakładać niezależny zbiornik ciepłej wody użytkowej i też taki zbiornik w swojej instalacji posiadam, o czym wiecie już z moich wcześniejszych filmów. Jeżeli zaś chodzi o inne możliwości podłączenia <clears throat> buforu ciepła z tymi urządzeniami zewnętrznymi, to oprócz kominka, oprócz pompy ciepła, oprócz jeszcze takich elementów jak na przykład właśnie solary, można po prostu tylko podłączyć grzałki. W okresie takim przejściowym, jeżeli macie nadmiar prądu, a macie na przykład instalację fotowoltaiczną i trochę Wam tego prądu zostaje, na całą zimę może Wam nie wystarczyć, ale na przykład może Wam starczyć na okres taki przejściowy. To tak jak u mnie za chwilę zobaczycie, to są miejsca wolne jeszcze tutaj w tym miejscu właśnie przy tutaj naszym buforze i na przykład też tu planuję jakąś tam grzałeczkę drobną sobie wkręcić, bo mi tam została bodajże 2 kW, także myślę, że na pewno na takie drobne tam przegrzanie na pewno starczy. Także są miejsca, bo wiele buforów nie ma tam dosłownie 4 wejść i wyjść, ale czasami ma po 3, po 2, także musicie też zobaczyć, w jakiej firmie. Na pewno jeżeli ktoś korzysta z dodatkowych źródeł ogrzewania, tak jak na przykładowo, no ja akurat korzystam głównie z jednego źródła ogrzewania, no to bez wężownicy. Natomiast jeżeli korzystacie, macie jeszcze inne, czy piec jest elektryczny jakiś, czy jest piec, czy właśnie czy jest grzałki są, czy są na przykład opcja związana, czy panele fotowoltaiczne i grzeją Wam grzałki, czy pompa ciepła, która też mogłaby chodzić, przykładowo dogrzewać jeszcze ten bufor, to zawsze warto założyć taki bufor z tutaj opcją podłączenia kolejnych urządzeń, z tym, że też pamiętajmy o cenie. Patrzyłem wczoraj bodajże na kilka portali aukcyjnych, to różnica między buforem z wężownicami i bez wężownic to jest różnica już od 1000 zł w górę do nawet 2,5-3 tysiące różnicy jest między zbiornikiem. Także im tak naprawdę jest większy zbiornik i kupujemy z wężownicą czy bez, no to ta różnica jest mniejsza. Natomiast gdzie jest zbiornik mały i kupujemy opcję z wężownicą, to niestety jest ta cena większa. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale trzy strony takie losowe otworzyłem i zobaczyłem, jak to wygląda. Niemniej jednak, jeżeli macie kilka źródeł ogrzewania, to wężownice na pewno Wam się przydadzą. Wiem o tym, że kilka osób robi wszelkiego rodzaju patenty związane, czy nawet nie tylko patenty, ale związane tematy takie naprawdę bardziej profesjonalne z ogrzewaniem domu w okresie wiosennym, czy w okresie takim jesiennym, bo robi takie solary, domowe roboty i powiem szczerze, bardzo dużo osób takie rzeczy robi w swoich działkach przydomowych, na przykład z jakichś kaloryferów, jakichś starych, jakieś elementy szklane dokładane. To też między innymi taki mój znajomy Tomek Żyłka, który też tam wiele ciekawych takich tematów prowadzi na YouTubie, możecie zobaczyć jego kanał, bo też fajne rzeczy robi i też można właśnie takie elementy do grzania wody sobie podłączyć po prostu do naszego buforu ciepła, ponieważ tak jak mamy, wtedy byśmy mieli kupiony z wężownicami i ta wężownica też nam poniekąd ogrzewa. Oczywiście musicie przy zakupie zwracać uwagę, z czego ta wężownica jest zrobiona, ile metrów bieżących tej wężownicy jest oraz jaki jest również przekrój takiej wężownicy. To też jest ważne, bo jeżeli mamy pompkę na przykład i ona tam chodzi na 5-10 watach, czyli na jedyneczce delikatnie, a wężownica jest mocno skręcona i gdzieś, nie daj Boże, jakiś tam pęcherzyk powietrza się dostanie, to czasami może być tak, że gdy instalacja nie jest dobrze odpowietrzona, to na tych skrętach, na tej wężownicy może się tutaj coś tam zapowietrzać. Także też zwracajmy uwagę na to, jak to wygląda i to nie mówię tak, żeby tutaj kogoś wystraszyć, bo są takie przypadki moich znajomych, którzy mają wężownice pozakładane w instalacji ciepłej wody użytkowej na przykład, gdzie jest bolier 300 litrów. I tutaj troszeczkę tam jest błąd w instalacji i często się to zapowietrza i niby automatyczne odpowietrzanie działa dobrze na pionie, ale tam czasami się potrafi zawiesić i to wiecie, to zawsze, jak to się mówi, złośliwość rzeczy martwych, trzeba wszystko patrzeć, dobrze przeliczyć, dobrze się zastanowić. Dzisiaj dla Was nagrywam materiał przy sobocie, mamy ładną pogodę, to może jeszcze na koniec pokażę Wam, bardziej może przeczytam, ile dzisiaj moja instalacja fotowoltaiczna wyprodukowała prądu na ogrzewanie ciepłej wody. I już tutaj będziemy czytali. Dzisiaj mamy wyprodukowany w tej chwili ponad 5 kW, a w tej chwili jest godzina 14:30, kiedy tutaj dla Was ten materiał nagrywam i moc chwilowa w tej chwili to jest 1100 W, około 900 W, w zależności jak słońce świeci. I moc szczytowa dzisiaj, jaka była maksymalna, to było 1443 W, a instalacja tak naprawdę ma 1325, także bardzo dobra instalacja, jeżeli chodzi tutaj o naszą tutaj opcję związaną z utrzymaniem też No i przede wszystkim wody, bo w tej chwili mamy 54 stopnie na naszym tutaj bojlerze. Pięknie sobie tutaj nasza instalacja działa, także w okresie letnim nie ma żadnego zbierania chrustu. <laughs> A propos chrustów, bo też pewnie słyszeliście ostatnio, że jeden minister powiedział, że lasy państwowe udostępnią dla Polaków możliwości zbierania chrustu, oczywiście nie za darmo, no bo za darmo nic nie ma, pewnie zaraz jakiś podatek będzie dołożony, znając życie. Natomiast tak naprawdę wiele nadleśnictw tutaj na Mazowszu Północnym od dawna takie rzeczy stosuje. Jeżeli ktoś ma ochotę sam sobie, że tak powiem, materiał przygotować na zimę, czy sprzątać las, kiedy tam nadleśnictwo pracuje, to też te górne części drzew, czy jakieś inne elementy czyszczenia lasu, to też za jakieś grosze można kupić i to nie jest jakaś tam rzecz nowa. Natomiast no, zbieranie chrustu ogólnie na rozpałkę to tak, chyba że będziecie mieli jakiegoś emeryta rencistę, dacie kilka złotych na godzinę i jakieś tam ciepłe śniadanko do tego, to będzie Wam ten chrust dokładał do pieca, bo wrzucenie chrustu do takiego nawet kotła jak mój, to jest tam 10 minut i nie ma śladu. Dlatego też chrust na rozpałkę, owszem. Kiedyś jeszcze kilka lat temu tutaj widziałem, że nawet sąsiedzi z mojej tutaj miejscowości chodzili do lasu, co prawda do swojego lasu prywatnego, chociaż nie wiem, czy to tak naprawdę legalne do końca, i zbierali szyszki. Szyszki na rozpałkę. No, byłem zdziwiony, bo akurat człowiek pochodzi z miasta, mimo że mieszkam na wsi. Nigdy nie wiedziałem, że właśnie można szyszkami fajnie rozpalać i rzeczywiście kiedyś dostałem od sąsiada reklamówkę, że tak powiem, w nawiasie na spróbowanie i te szyszki rzeczywiście na rozpałkę też są dobre, czyli jakaś tam gazetka i rozpalamy. Jeżeli macie jakieś pytania, to również jeżeli chodzi o sprawy związane z buforem ciepła czy z tymi wężownicami, jestem do Waszej dyspozycji. To wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za obejrzenie kolejnego odcinka na kanale Bufor i Drewno. Mam nadzieję, że trochę Wasza wiedza, jak i również moja, kiedy przygotowałem się na ten odcinek, została zwiększona, jeżeli chodzi o bufor ciepła. Obecnie teraz pogoda jest bardzo ładna, także nie korzystam z buforu ciepła. Jedyne panele fotowoltaiczne grzeją wodę, także jest wszystko ok. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Jeżeli film się podobał, to poproszę oczywiście o pozostawienie łapki w górę. Dobrej niedzieli, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.